Spore są oczekiwania kibiców przed pierwszym meczem grupowym UEFA Champions League. Nie możemy doczekać się początku spotkania. Legia Warszawa zmierzy się z Chelsea. Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Państwa dzisiejszymi komentatorami będą Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo nam przyjemnie. Startuje najlepsza liga świata. Nareszcie możemy odtrąbić koniec sezonu ogórkowego, bo oto rusza faza grupowa UEFA Champions League. Zaczynają się prawdziwe emocje, a środek tygodnia znów ma sens. Legia Warszawa zmierzy się z Chelsea.
W fazie grupowej nie ma meczów nieistotnych, chyba że zapewniłeś sobie awans. Ważne, żeby ugrać przynajmniej punkt, a to zawsze gwarantuje emocje. Nie mogę się doczekać pierwszego gwizdka.
Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo, uratował zespół. I teraz skuteczne wybicie piłki. Skład drużyny Chelsea jest następujący. W bramce Kepa Arrizabalaga, Mateo Kovacic oraz N'Golo Kante zagrają na środku linii pomocy jako wysunięty zawodnik. Zagrać teraz wspaniała okazja! Odbita ta piłka i gra zostanie wznowiona od rzutu rożnego.
Proszę tylko posłuchać tego dopingu. Kibice wiedzą, że rzut rożny może być dla nich świetną okazją, żeby się pokazać w tym meczu.
Zagranie na klepę, krótko. Nie dał szans na groźny strzał. Sterling. Choć to dopiero pierwszy mecz w fazie grupowej UEFA Champions League, to może pokusisz się, Jacku, o prognozę. Jak pójdzie w niej temu zespołowi?
Moim zdaniem ekipę Chelsea stać na wyjście z pierwszego miejsca w tej grupie.
Dobrze, teraz mija rywala. Ale może teraz będzie szansa! Gol, proszę Państwa! Właściwie do pustej bramki. No ale jak się wychodzi tak daleko od linii bramkowej.
Warto chyba zauważyć, że obrona mogła w tej akcji zachować się lepiej. Zabrakło jednak asekuracji i w efekcie mamy gol.
Gramy. Ciekawe, jaka będzie odpowiedź Chelsea w tym momencie. Sterling. Przed Sterlingiem pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła. Na takim poziomie właściwie strzały są i mocne, i precyzyjne. Tu widzimy, że wyszło jedno i drugie.
Po tym golu jest jeden jeden. Faul na zawodniku Legii, ale warszawiacy wciąż przy piłce. Zastosowana korzyść. Mladenović. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Atak został przerwany zagraniem na faul. Będzie rzut wolny, ale żółta kartka też wisi w powietrzu. Sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tak, trudno mówić o pomyłce.
Ze stałego fragmentu gry wrzuca w pole karne. Uwaga, nie wybił porządnie tej piłki. Piłkę ma Kanté. Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Musi to strzelić teraz! Gol! Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniały był to strzał! Brawo, brawo!
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
No i gramy dalej. Chelsea na prowadzeniu. Tak właśnie należy wykonywać wślizgi. Dobre przejęcie piłki. Piłka zagrana do Sterlinga. Sterling przed szansą. Wspaniała interwencja. To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Josue. Kibice żądają strzału. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Dobre podanie do Aubameyanga. I teraz Aubameyang! Co za gol! Ależ przymierzył! Ależ uderzył! Pokonuje bramkarza z dystansu! Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. I oto ruszyła druga połowa pierwszego meczu fazy grupowej UEFA Champions League. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Co za błąd teraz. Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Chyba nie najlepszym pomysłem był strzał z ostrego kąta. Lepsze efekty dałoby dogranie do nadbiegających partnerów.
Też tak uważam. Tak, byłoby pewnie łatwiej skutecznie wykończyć tę akcję. No ale to zawodnik podejmuje decyzję na boisku.
Slisz.
Kapustka. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Ale to by było tyle. Koniec akcji. To może być groźne. Będzie kontra. Podanie teraz do Ziyecha. Okazja, Ziyech! Gdyby nie ten blok, mogła być bardzo groźna wrzutka. Okazja teraz! Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
Ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Decyduje się na krótkie podanie. Schodzi teraz do środka. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Ziyech. Aubameyang. Pierre-Emerick Aubameyang ponownie. Niecelnie teraz podaje. Out po tej udanej interwencji. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. Wow, a skąd on tam się wziął? Uratował zespół przed najgorszym. Kovacic teraz z piłką. Podanie teraz do Ziyecha. O, dobrze teraz zainterweniował. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Legia może zaatakować skrzydłem. Dużo się tam teraz miejsca zrobiło. Uderza na bramkę. Wszołek. Oj, mogą tego pudła potem żałować.
To nie koniec meczu, ale z taką skutecznością nie będzie im łatwo odrobić dwubramkowej straty.
Mamy zatem zmianę w Legii Warszawa. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Piłka zagrana do Sterlinga. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. dziesięć minut do końca tego meczu. Piłkarze Chelsea skrzydłem szukają wolnej przestrzeni. No i schodzi teraz spod linii bocznej. I dobrze teraz bramkarz, pewnie.
Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. I sędzia wyciąga kartonik.
Moim zdaniem bardzo dobrze. Taką grę trzeba karać.
Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Próba strzału. Była teraz niezła sytuacja, ale niecelnymi strzałami to oni bramki kontaktowej nie zdobędą.
Nie było daleko, a muszą jednak próbować. W końcu wpadnie.
Mateo Kovacic. Ziyech. I mamy teraz oficjalny komunikat. Doliczone dodatkowe dwie minuty gry. I teraz kibice chcieliby strzału. Broni. Dobrze. Sędzia kończy mecz. Nieudany start w tych rozgrywkach. Na dzień dobry tracą punkty.
Porażka wynikająca z niefrasobliwości. Chyba nie docenili klasy rywala, który poczynał tu sobie dziś bardzo śmiało przy biernej postawie obrony. Oddali też środek pola na tyle, że nie byli w stanie przeciwdziałać rozwijającym się atakom.
Tu i teraz.